Witam serdecznie. Jako Młodzież Wszechpolska włączamy się w zbiórkę podpisów pod referendum, planowanym referendum o przyjęciu imigrantów. Uważamy, że temat dotyczy tak dużej ilości Polaków. Temat jest bardzo nośny. Każdy z Polaków ma swoje zdanie. Sondaże podawane w mediach są często manipulowane. Chcemy, aby Polacy mogli się wypowiedzieć w referendum, czyli w tej najprostszej formie obywatelskiej. Uważamy, że temat dla wszystkich jest tak ważny, że referendum przekroczy granicę pięćdziesiąt procent, wtedy będzie wiążące. Dodatkowo, dodatkowo chcemy zebrać jak największą ilość podpisów, aby, aby Sejm przegłosował to, to, to referendum. Uważamy, że, uważamy, że Polacy powinni mieć prawo wypowiedzieć się bezpośrednio, czy chcą w swoich, do swojego państwa przyjmować imigrantów nielegalnych, co zaważy na wiele, wiele następnych pokoleń. Uważamy również, że system relokacji jest skandaliczny, ponieważ ci nielegalni imigranci wcale nie chcą przyjeżdżać do Polski. Oni do Polski będą wysyłani siłą. Jakoś na granicy z Polską nie widzimy imigrantów, którzy starają się przedrzeć w nasze granice. Jako Polska będziemy, jeśli ich przyjmiemy, będziemy, będą za to płacić nasze pokolenia oraz przyszłe. Widzimy, co się dzieje na Zachodzie. To ma skutki nawet kilkusetletnie.
Może jeszcze ten początek tutaj dla koleżanki powtórzyć, bo ona...
Tak.
Jako Młodzież Wszechpolska.
To mo- możemy ten, nagramy po, dobra?
Okej, dobra.
Jeszcze raz.
Nie, nie, nagrajcie teraz jeszcze kawałek, bo to...
Bo ja nie mam jak nawet mm,
Tak.
A to ty nie nagrywasz, Tomek?
filmować. Co?
Nie nagrywasz?
Nie. To, to dla nas zrobimy jeszcze raz, dobra?
Ale dobra, to, ale to jeszcze,
Mhm, dobrze.
Całą akcję, dobra?
to jeszcze chwilkę, to jeszcze chwilkę porozmawiam.
Może jakieś pytania?
To jeszcze...
Czy włączycie się, czy poprosicie o włączenie się do akcji kibiców tutaj Jagiellonii Białystok?
Ja zdjęcia zrobię.
Prosimy o włączenie się do akcji każde osoby, które, które chcą referendum. Podpisy są zbierane w wielu miejscach, między innymi w sklepie Jagiellończyk. Także każdy, kto chce, może brać karty i samemu te podpisy zbierać. Może również przychodzić i podpisywać się. Temat jest naprawdę dla wszystkich ważny. Wszyscy mówią, każdy Polak praktycznie ma, opowiada się po jakiejś ze stron.
w tym temacie. Uważamy, że wiążące referendum ułatwiłoby dla rządu pani premier Beaty Szydło podjęcie właściwej decyzji. Naszym zdaniem, naszym zdaniem imigranci nie powinni przyjeżdżać do Polski w granice naszego kraju. No to jest nasze zdanie, dlatego chcemy, aby wszyscy Polacy mogli się wypowiedzieć w referendum.
Mhm, jak wszyscy nie powinni, czy, czy tylko ci ekonomiczni, jak to jest?
To jest bardzo ciężkie do rozróżnienia, czy to są imigranci ekonomiczni, czy to są tam faktycznie z powodu wojny wyjeżdżają. Moim zdaniem fakt, że ci ludzie uciekają do krajów najbogatszych w Europie, pokazuje, iż są to imigranci ekonomiczni. No jakoś na Węgrzech, gdzie wielu ich przebywało, czy w Grecji, nie widzimy, aby starali się tam, tam przeczekać czas wojny w swoim kraju i później wracać. Ci ludzie starają się przedostać do krajów, w których jest najwięcej, naj, są najlepsze świadczenia socjalne, czyli tutaj Niemcy, Wielka Brytania czy, czy Francja.
Mhm, A, a nie chcecie ze względów y, finansowych tylko, czy też względy bezpieczeństwa grają rolę?
Tu każde względy <laughs> grają rolę. Słyszymy o programie pięćset plus, słyszymy o nowych wydatkach na, na inwestycje, między innymi drogi, czyli także tutaj względy finansowe grają rolę. No ale względy bezpieczeństwa oczywiście również, tak? Widzimy, tutaj akurat internet jest pełny filmów, na których rzesze ludzi idących z Bliskiego Wschodu napadają na pobliskie sklepy, tak? Lub wyrzucają jedzenie z pociągów węgierskich, które policja węgierska im daje. Więc no tutaj naprawdę, tutaj naprawdę uważamy, że taka forma jak referendum będzie najlepsza, ponieważ wszyscy Polacy będą mogli się wypowiedzieć.
A co zrobi- zrobicie Państwo, jeśli ci imigranci tutaj się dostaną do Białegostoku, a nie dojdzie do referendum?
Znaczy liczymy na to, że liczymy na to, że, że imigranci tutaj nie przyjadą i referendum będzie wiążące. Obecnie wiemy, że był przetarg na stu dwudziestu imigrantów w samym Białymstoku. Urząd do Spraw Cudzoziemców mówi, że imigranci mają pojawić się w Czerwonym Borze. Także no, sprawę na, jesteśmy cały czas na bieżąco, no i mamy nadzieję, że imigranci tutaj nie przyjadą.
Jaki jest czas? Jaki dajecie sobie czas na zebranie tych podpisów?
Myślimy, że w przeciągu kilku tygodni, powiedzmy dwóch, trzech tygodni, wszystkie środowiska, bo my jako Młodzież Wszechpolska jesteśmy jedną z części składowych, która, która zbiera te podpisy, zbierzemy wymaganą liczbę pół miliona i nie będziemy się na pewno wtedy zatrzymywać, będziemy zbierać więcej.
Kto jeszcze oprócz was zbiera?
No tutaj pomysłodawcą był klub Pawła Kukiza, no i wiele lokalnych środowisk, tak? Młodzież Wszechpolska zbiera podpisy w całym kraju i wiele lokalnych stowarzyszeń w całym kraju.
A jeszcze gdyby pan się przedstawił.
Marcin Zabłudowski, prezes Podlaskiego Okręgu Młodzieży Wszechpolskiej.